Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Plastyczna Mama. Dzisiaj pokażę Wam, jak narysować traktor. Zaczynamy od narysowania drogi. Następnie rysujemy koła traktora. Z tyłu większe, z przodu mniejsze. Wewnątrz rysujemy mniejsze kółka i w środku najmniejsze kółeczka, takie kropki. Teraz rysujemy błotniki nadkola i z przodu tak samo. W tym miejscu łączymy je dwoma liniami. Nad dużym kołem rysujemy kreskę pionową, kreskę poziomą, czyli daszek. I z tego miejsca rysujemy linię poziomą, zaokrągloną w dół, gdzie się kończy nad przednim kołem. Kończymy rysować kabinę i szybę.
Z przodu rysujemy dwie kreski, a z przodu na masce rysujemy taki kominek, czyli prostokąt z wykrzywioną linią. Traktor gotowy. Jeśli podobał Ci się mój kanał, to zapraszam do zostawiania łapek w górę i subskrybowania mojego kanału.